Kurde, nawet nie pamiętam do kiedy przeszedłem kiedyś tą Magickę.
Ja nigdy nie przeszedłem, więc jestem rad teraz.
Ja też nie przeszedłem.
No, no.
Całej, nie?
Nigdy nie przeszedłeś całej?
Co ty? Kilka razy zaczynałem i zawsze jakoś nie wiem, a bo mi się usunęła z dysku, samoistnie.
Tak, no.
Nie, jakoś tak nigdy nie przeszedłem.
Samoistnie. <laughs> W radzieckiej wersji gry Magic.
No.
Lol. O.
Bum. Zabiliśmy gościa. <laughs> A, dobra.
Dobra, teraz trzeba iść tam po... Dobra, co ja robię? Aha.
A, dobra.
No dzięki.
Właściwie straciłem różdżkę. Mm. Ale fajnie to wygląda. Na full detalach.
No, <laughs> mów mi o full detalach.
Patrz. A, S, A. <laughs> A, S, A. Tego mi blokowało cały czas. Chodź. Patrz, to jesteśmy my.
A, gonimy się.
Chodź, a... Nie ma kontrolu? <laughs> W tym samym czasie. Chodź.
Czekaj, bo próbuję. Tak. Bo próbowałem jednym palcem.
Chodź. <laughs> Jestem szybszy.
Kurde.
I to dużo.
No bo masz serwer, <laughs> pewnie dlatego.
Mhm, mhm, mhm.
Teraz pójdziemy w lewo.
Idealny pomysł.
O.
Mogliśmy ich zabić.
Aha. No, bo zginiecie.
A ja ich zabiłem wcześniej i chyba nie było tego.
No bo kto miał gadać?
No i dobrze. Wyczułem ich kłamstwo. Widzisz, jak jestem dobry?
<laughs> Rozdział ósmy, kopalnia.
Ja nie lubiłem tych kopalni, były głupie jak.
Ja tu nigdy nie doszedłem, więc...
Nigdy nie byłeś w kopalniach?
Nie.
A, czyli nie doszedłeś do tego rozdziału.
Nie. Chyba, że, chyba, że kopalnię jeszcze przeszedłem. Wiem, że...
Dobra, to ci zaspoiluję.
Nie, wiem, że na dziewiątym albo ósmym skończyłem.
<laughs> Ja skończyłem na, na, na... Na... Nie powiem ci, bo to spoiler. <laughs>
O, tutaj nie byłem.
Patrz, jestem w ladzie. Ach. <laughs>
Vlad ma ciało.
Och, no to.
No gość przewinął, jak chciałem wiedzieć.
A, no mów. To jest najgorsze. A w sumie to jest dobry czar na nich. No, w końcu coś pożytecznego.
W końcu pożytecznie tego używam, no nie?
<laughs>
Ja chciałem altem sprawdzić lota.
Chodź. Chodź tutaj na lewo.
Czekaj.
Ale masz fuksa.
No, oszukałem przeznaczenia.
A, tu była, nie widziałem jej. Dezorientacja, pulpit, leczenie. Żółto, zamieć, tornado, deszcz.
Wow.
A to jest dobre.
No. Nigdy tego nie używaj.
<laughs> Użyję, to będzie zarobiste. Gdzie jest burza? Nie widzę jej. A jest. Ej, zarąbiste.
Dobra, ale czekaj, nie używaj na razie, przy, przy, przywróć mnie.
Dlaczego to wcześniej nie zobaczyłem? Uwaga, używam tego.
Nie, czekaj, nie, jeszcze, czekaj, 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 czekaj. Zrobię sobie, zrobię sobie tarczę.
Ale zanim ja to dam, to...
Yy, tarczę przeciw czemu? Przeciw...
Piorunom.
Dobra, dawaj. O, chyba... Wow, wow, wow.
<laughs>
Dobra, zginąłem.
Ale to jest zarąbiste. Tylko tylko ich nie rozwala.
Bo ich nie trafię. Dobra, mniejsze, nie używaj już tego, przywróć mnie i... No dzięki.
E, e, e.
Nie, bo on się musi bawić, nie przywróci, tylko musi się bawić.
Nie wiem, że ich rozwalę, pomyliłem sobie czary.
No, a pomyliłem, zapomniałem, że ich jest więcej.
No, wszystko tam. To kołta chodźmy. <coughs> Kurde. To tak?
Dobra, teraz już pomiń, teraz mi się już nie chce czytać.
Patrz. Czekaj, ja im pozwolę, wystarczy. A ty ich rozwal tym pożogą, czy co było, nie wiem.
La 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 la.
A, jestem daleko. No, nawalę ich. Czemu na mnie się...
Nie wiem, poszła cała moc w ciebie. Ty.
A, bo miał tarczę. Patrz. Teraz. Widzisz?
Nie! Jejku, nie musisz używać obszarówek, jak stoję koło ciebie?
To nie jest obszarówka.
Nie, wcale. Piorun nie jest...
No nie, to...
W, y, moc, która wybucha, nie jest obszarówką i piorun, który przeskakuje, też nie jest obszarówką, tak?
To... To jest to. Idę od tyłu.
Patrz.
Czekaj. No i patrz. Teraz ich możesz rozwalić. Bierz ich, a ja tych. No i teraz tych.
A, ja chcę cię przywracać, a ty żyjesz. Uratuję cię.
Moc pioruna.
O, ale śmieci. Ej, ja fajny mieczyk tu mają.
Tu jest burza. No to ja ci wracam, a nie wiem.
<laughs>
Ja się tu palę. O, podpalają cię. Spokojnie.
Szybkie leczenie, jestem healem. Idziemy na instę. O, dobra, ja tu już nie chcę być.
O.
Wow, oni są wrażliwi na zimno. Dawaj, czekaj, stój, stój. Bo dobra, ja mam tych na dole.
Bum, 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 bum.
A nie, to wtedy wcześniej ich też czymś.
Ale masz fuksa.
No, bo mnie ładujesz cały czas ze swojej.
O, patrz. Ja ich chcę pozbawiam tarczy.
O.
A ja im damage'a nie zadaję.
Się podoba. Uzdrów mnie, szybko!
Nie, ja też będę kozak jak ty.
Nie, no bez jaj.
No co, chciałeś, żebym cię w środku walki ożywił?
Nie, myślałem, że mnie nie uzdrowisz.
No, też miałem taki <laughs> zamiar na początku.
Kurde, nie to.
Ej, bierzemy, bierze, można te mieczyki wziąć?
No, one są zarąbiste, bo mrożą. Nie chcę nic mówić, ale... A nie, udało mi się.
We've got problem? Dobra.
Dobra.
Ty wziąłeś sobie ten mieczyk?
Nie.
Bo były dwa, widziałem.
No tak, ale wolałem wziąć to, bo to ich pozbawia tarczy. Ale wezmę sobie ten mieczyk następnym razem. O, tam jest.
Fajny ten miałem wcześniej, co doskakiwałem.
A. Na dół?
No, na razie może na dół.
A tu jest Feniks. Brat mówi, że to jest głupie. A to jest zarąbiste.
O.
Patrz.
Fajnie.
Uciekaj! <laughs>
No dzięki.
Patrz. <laughs> Uciekaj stamtąd.
Dlaczego to we mnie idzie?
A bo ja wiem.
Czekaj, stój bliżej, w ciebie puszczę.
Ha, jestem inteligentny.
O, to idzie tam, gdzie się stoi.
Dlatego masz teleportację. A to jest słabe, mi się wydaje. Lepsze to jest pożoga twoja. To jest. Aha.
<laughs>
Oni są mokrzy.
Czekaj. Bo zepsułem. Dobra, to ich nie bije. Ktoś mnie zmoczył.
Aaaa. No. Przepraszam bardzo. Dziękuję bardzo.
Odbiło się.
No to, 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 to wierzę ci. <laughs>
To dobrze.
Co zrobiłem? A, okej. Okay. Zrobię.
Nie. <laughs> Checkpoint przyda się nam.
Uwaga.
Hej piorun. Jak to był piorun? Piorun! Dlatego tutaj po lewej.
Po co? Lepiej było most tym zrobić.
Ja się teleportowałem.
Okej. Co u nas okraść?
Uważaj, tutaj będzie gorąco, że tak powiem.
Dobra, chyba zrobiłem... No, ty żeś zrobił bu...
Tu zrobiłeś mnie.
Burzę zrobiłeś?
Nie, to oni robią.
To oni czy ja? Bo ja się podnosiłem do góry jak do burzy.
Oni.
Nie, to ja burzę zrobiłem. Bo ja się tak uniosłem. Dobra, przywołaj mnie, ja szybko robię ten... Coś. Ej, no zamroził mnie skuba, przywróć mnie.
Fuck, czekaj. Nie.
Mamy checkpoint obok. Oj. Do, przy, do...
Byłem mokry. Fuck. Trzeba coś bardziej.
Dobra, muszę...
Ja wejdę w nich.
Muszę... Ja, ja, wiesz co, bo ja miałem jakieś wcześniej wrzucony jakiś spell i później...
Patrz.
Co to się stało?
Nie wiem. <laughs>
<laughs> Zbugowałeś system.
A ty. No. Aha, bo nie mają te mieczyki. No to dzięki. Szybko jeszcze raz z wami. A. Dobra.
Odsuń się. Dobra. Chyba się nie udało.
Na nie to zrobić. <laughs>
Um. <clears throat>
Można powiedzieć, że lamimy i to.
um. No, no tak by można by to powiedzieć.
To chodźcie teleportu.
Czekaj, nie teleportuj się, bo znowu zbugujesz.
<sighs>
Okej, skryptu nie uruchomił ten mały.
Ja miałem kamyk już. Elektryczność. No, o.
Coś nie mogłem wrzucić tej kombinacji.
Czy ty mnie rozwaliłeś?
Aha, bo to też bije wtedy, jak cię wodą, tak?
Nie, po prostu gość mnie podpalił. O, ten jest red. Kipi.
<clears throat> Jakbyś tak mógł coś jakoś w tło.
A.
Aaaa! Paliłeś ich?
No, jarają się.
Kurde, podpalił mnie cały czas. Wkurza mnie to. Ja się rozwaliłem. Wywróć. No i macie szkredy. O, dzięki. No znowu się rozwaliłem. Nie użyłem elektryczności. O.
Muszę tu za dwóch grać. <laughs>
Cicho.
A, no, <laughs> strzeli mi w twarz.
Sorki.
Co jak co, ale mnie wodą nie traktuj, bo to się źle kończy.
Tutaj chodź.
Ruszaj myszką i szukaj, żeby było podnieść tylko.
Nie ma nic.
Co nie ma.
No nie ma. Czekaj. <laughs> Trzeba to rozwalić. No okej.
Widziałeś, gdzie ja wszedłem? <laughs> Za to.
No bo to samo trzeba było. O co?
Uj. Stój sekundkę.